Wydaje mi się, że to strasznie trudne. W dzisiejszych czasach, dzisiaj prowadzić rekolekcję. To jest kompletnie niemodne, proszę księdza. Przekaz, który oczekuje młodzież w dzisiejszych czasach, nawet na temat Boga, musi być chyba dopasowany do przekazu każdego innego, czyli dużo szumu, dużo, nie wiem, świateł, dużo multimediów i tak dalej, żeby, nie wiem, poruszyć ich jakoś wewnętrznie. Trochę chyba wstydliwy też temat. Ksiądz jest w stanie na przykład na takich rekolekcjach, albo nie wiem, jak to wygląda na lekcjach religii, porozmawiać z nimi tak jakoś szczerze? Oni mają problem z tym, żeby się przyznać.
No na pewno nie jest łatwo dotrzeć dzisiaj do młodego człowieka, który żyje bardzo często, że tak powiem, w szumie, w biegu, w bombardowaniu reklamami. I często bywa tak, że na rekolekcjach rekolekcjoniści też próbują w podobny sposób dotrzeć do człowieka, a więc aktywnością pieśni, aktywnością krótkich obrazów, które pokazują na prelekcjach. Ale myślę, że każdy człowiek, tak młody i starszy, jednak potrzebuje wyciszenia, potrzebuje zatrzymania. I ja myślę, że rekolekcje zawsze powinny być jednak miejscem zatrzymania, zastanowienia się nad sobą. Często bywa tak, że najważniejsze sprawy rozgrywają się na zapleczu rekolekcji. Przed chwilą zatrzymałem jednego chłopca, spytałem się, co ćwiczy, siatkówkę, czy koszykówkę, czy pływanie. I zaczęła się rozmowa i nagle zeszła, nawet nie z mego powodu, tylko z jego powodu, na problemy wiary i to, że już dawno nie był w kościele. I ciekawa rzecz, że powiedział, wie ksiądz, kiedyś tak się dobrze czułem, kiedy byłem w kościele. Coś się wypaliło, coś się stało w moim życiu. I myślę, że wiele właśnie takich rozmów albo wiele spraw się dzieje na zapleczu. Nam się wydaje, że w trakcie tej konferencji, w trakcie spotkania tutaj dzisiaj z siostrami zakonnymi przechodzi to jakoś mimochodem, a dopiero później powracają treści, powracają myśli. Każdy z nas potrzebuje zatrzymania, choćby nie wiadomo co.
Nie wiadomo. Często niestety pośpiech, hałas to jest ucieczka od prawdy. Ucieczka od zadania sobie pytania, po co żyję, po co w ogóle, co się dzieje ze mną. Często jest to ucieczka, by rozwiązać problemy między rodzicami a dziećmi, między różnymi grupami. Ale jednak przychodzi czas, gdzie trzeba się zderzyć z rzeczywistością, z prawdą, gdzie potrzeba zatrzymania po prostu. I rekolekcje byłoby wspaniale, gdyby były takim czasem. Stąd zawsze na przykład spowiedź organizowana jest w ostatnim dniu, na koniec.
Proszę siostry, to strasznie trudne, mówiąc wprost. Dzisiejszej młodzieży mówić o Bogu.
Nazwa?
To jest kompletnie niemodne, proszę siostry.
Tak prawdę mówiąc, nigdy nie było modne mówienie o Bogu i zawsze jest to sprzeczne z ideami, które głosi ogólnie świat. Nie jest to trudne, jest to piękne. Jeżeli żyje się z Bogiem i żyje się przy Bogu, to jest największą radością, że możemy o Nim głosić, możemy o Nim mówić i że możemy mówić i prowadzić do Niego dzieci i młodzież.
Proszę siostry, to nie powinno być jakoś tak stopniowo dla tych ludzi, bo to jest dla nich totalne zderzenie z czymś, czego oni nie znają.
Myślę, że każdy człowiek w swoim sercu ma Boga. Może nie zawsze go odkrył, nie zawsze jest świadomy tego, jak Pan Bóg jest nas blisko. I myślę, że prawdy, które przekazujemy młodzieży czy dzieciom, przekazujemy też w taki sposób, który jest dla nich dostępny. Na pewno robi tu wielką rolę łaska Boża, która działa niezależnie od nas, a my jesteśmy takimi małymi narzędziami, które cokolwiek dają od siebie, a reszta należy już do Pana Boga.
Jaki przekaz najszybciej do nich trafia? Taki spokojny, prowadzony przez siostry, ewentualnie z gitarką, ze śpiewem, czy jednak byłby jakiś to koncert grupy na przykład młodzieżowej, albo ludzi nawróconych, którzy śpiewają o Bogu, bo są też takie grupy i raperskie i tak dalej, czyli z takim potężnym show plus na przykład kilka świadectw osób świeckich, które żyją pośród nich i nagle mówią o Bogu, co ewentualnie według siostr ma większe uderzenie, albo jak to z doświadczenia działa.
Myślę, że wszystko jest ważne, że bardzo ważne są osoby świeckie, które żyją i mówią o Chrystusie, osoby znane, bo to zawsze jest jakiś wzór dla całego społeczeństwa. Bardzo ważni są rodzice, wychowanie, które otrzymują w domu, wychowawcy. Jeżeli to wszystko prowadzi w jednym kierunku, to wtedy można powiedzieć, że jest idealnie, bo każdy z nas ma inne zadanie do spełnienia. Ważny jest koncert rockowy dla młodzieży, ważna jest muzyka, ale też Ważna jest modlitwa, też uczenie ich tego, jak mogą się modlić. W naszym życiu jest miejsce na wszystko, i na szaleństwa, i na muzykę, ale też człowiek potrzebuje spokoju, potrzebuje zatrzymania i to jest też czas Wielkiego Postu i czas rekolekcji, kiedy każdy z nas się zatrzymuje na kilka chwil, żeby zastanowić się nad sobą, nad swoją relacją do Pana Boga i nad moją relacją z drugim człowiekiem. Czy w ciągu roku udało mi się coś dobrego zrobić, czy robię jakieś postępy, by to dobro Bóg we mnie się rozwijał, czy też może jakoś bardziej zeszłam na drogi, gdzie wybieram złe czyny, gdzie może kogoś krzywdzę. To jest taki czas, żeby właśnie nad tym każdy sam się nad tym zastanowił i nad tym w sumie tylko każdy sam może się zastanowić i każdy sobie tylko może udzielić takiej odpowiedzi. Jest to taka praca bardzo indywidualna, że w tej dziedzinie żaden drugi człowiek nie jest w stanie nas zastąpić. To każdy musi dokonać sam tego zmierzenia w swoim sercu. I w tym celu właśnie Kościół zachęca, proponuje i wręcz zaleca rekolekcje wielkopostne, żeby każdy z nas w tym czasie zatrzymał się i tak rozważył swoje życie. Dla młodzieży bardziej zaangażowanej organizujemy też rekolekcje letnie i zimowe, gdzie mają więcej takiego czasu, kiedy mogą przyjechać i się zastanowić nad swoim życiem i nad swoimi wyborami, które wybierają każdego dnia, dokonują każdego dnia, ale też nad tymi wyborami, które je jeszcze w życiu czekają.
Jakieś świadectwa, proszę siostry, wśród takich młodych ludzi, bo często siostry prowadzą takie rekolekcje. Widziała siostra 3, 4 osoby, 5, które rzeczywiście po takich rekolekcjach przychodzą i mówią, że nie znałam Boga.
Przy takich krótkich szkolnych rekolekcjach to jest tak, że my siejemy, ktoś inny zbiera. Generalnie trudno mi powiedzieć, czy przyjadę jeszcze kiedyś do Krosna i czy się spotkam z tą młodzieżą. Także to w danej mierze zostaje tajemnicą. Ale w moim własnym życiu spotkałam kilka osób, które rzeczywiście gdzieś na nowo odnalazły drogę do Pana Jezusa i chociaż były od Niego dalekie, to na nowo do Niego powróciły.